Jebać jedną drogę, ja nie śpię po nocach. Jeżeli już śpię w śnie, jesteś ty i ja. Jesteśmy nad morzem i zwiedzamy świat. Mały książę to trochę drugi ja. Jesteś moją różą, opiekuję się i chronię cię przed burzą. I nawet kiedy zasnę, i nawet kiedy zejdę, trzymaj mnie za rękę i nie puszczaj więcej. Kurwa nie. Mały książę to trochę drugi ja. Jesteś moją różą i zwiedzamy świat. Jadę w stronę nieba, nie chcę czynić zła. Nie wiem, czy to miłość, może jakiś znak. Mały książę to trochę drugi ja. Jesteś moją różą i zwiedzamy świat. Jadę w stronę nieba, nie chcę czynić zła. Nie wiem, czy to miłość, może jakiś znak. Tworzę jebaną poezję, kiedyś będę chciał zapisać to gdzieś napisałem dziś z czwórki. Trochę o tej suce, trochę o mnie. Jej imienia nawet nie wypowiem. Nie, nie. Byłaś moją queen, dziś tego wszystkiego tu żałuję i pewnie nie zapomnę. Choć pijemy z innego kielicha, najebani leżymy, gdy zachodzi słońce. Jestem silny, jak jesteśmy tylko razem. Masz nie kochać się pod żadnym pseudonimem. Buduję relacje, pozostałe lata chcę spędzić na zawsze. Czasem humor psuje ludzi, wszystko gaśnie. Jestem silny, jak jesteśmy tylko razem. Masz nie kochać się pod żadnym pseudonimem. Buduję relacje, pozostałe lata chcę spędzić na zawsze. Czasem humor psuje ludzi, wszystko gaśnie. Mały książę to trochę drugi ja. Jesteś moją różą i zwiedzamy świat. Jadę w stronę nieba, nie chcę czynić zła. Nie wiem, czy to miłość, może jakiś znak. Mały książę to trochę drugi ja. Jesteś moją różą i zwiedzamy świat. Jadę w stronę nieba, nie chcę czynić zła. Nie wiem, czy to miłość, może jakiś znak. Mały książę to trochę drugi ja. Jesteś moją różą i zwiedzamy świat. Jadę w stronę nieba, nie chcę czynić zła. Nie wiem, czy to miłość, może jakiś znak. Mały książę to trochę drugi ja. Jesteś moją różą i zwiedzamy świat. Jadę w stronę nieba, nie chcę czynić zła. Nie wiem, czy to miłość, może jakiś znak.